Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba.pl. Radio Doba. Każdy na temat. Rozmowa polityczna.
No, ostatnie tygodnie to rozmowy polityczne z wiadomego powodu, 15 października, czyli już niebawem najważniejsze wybory w tym roku, a może wybory najważniejsze od lat. I w związku z tym nasze kolejne spotkanie z panem Stanisławem Jurcewiczem, lista numer 2, Trzecia Droga, pozycja numer 7, tak żeby było wszystko jasne. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podczas ostatniego spotkania takich trochę wątków prywatnych, tak żeby można było po prostu pana poznać też nie tylko od tej strony samorządowej, zawodowej, czy związanej z samorządem, w sensie sejmikiem województwa dolnośląskiego. Dzisiaj chciałbym się skoncentrować na programie wyborczym, no bo nie idziemy tylko do wyborów, bo ktoś jest fajny, albo interesuje się wędkarstwem, albo tańczył w zespole tanecznym, tylko też chcą ludzie poznać to, z jakim programem pan idzie i co pan chce jako poseł zrealizować dla Polski, zrealizować dla Dolnego Śląska, czy zrealizować dla okręgu numer 2, bo właśnie z tego okręgu pan kandyduje. To chciałbym zacząć od tych, według pana, najważniejszych spraw dla Polski.
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja swoją kampanię prowadzę bezpośrednio. Jestem bardzo dużo w różnych miejscach tego okręgu wyborczego i w pewnym sensie to, o czym będę mówił, to jest ze spotkań też z mieszkańcami, nie tylko program partii. Co uwiera ludzi bardzo? Drożyzna. Nie ma spotkania. Jeśli rozmawiam, to drożyzna jest wiodącym tematem. Drugi, wbrew pozorom, mieszkańcy bardzo mocno, myślę, też zrozumieli, że dla nas są niezwykle ważne środki z Unii Europejskiej. Niezwykle ważne. Natomiast pojawia się też obawa, czy nie wyjdziemy z tej Unii Europejskiej. Dlatego to jest, nie możemy do tego dopuścić, żebyśmy wyszli z tej Unii Europejskiej.
No przyznam, że to akurat sobie ciężko wyobrazić, ale
Panie redaktorze, ale już pojawiają się takie głosy, obawy i to mówię, bo prowadzę bezpośrednio kampanię, nie przez tylko właśnie rozmowy, media, ale osobiście od domu do domu, od bloku do bloku, od firmy do firmy. Następnym elementem, który bardzo w tych spotkaniach się pojawia, to jest obciążenie przedsiębiorców. Mam jeden przykład. Stosunkowo niedawno w jednym ze spotkań w terenie rozmawiałem z przedsiębiorcą, który w zakresie turystyki prowadzi swoją działalność. Od 1 października tą działalność zawiesza. Dlaczego?
Nie wchodząc w szczegóły, obciążenia podatkowe
Podatek od nieruchomości, pensje, ZUS-y i tak dalej.
i pochodne, ZUS-y, energia elektryczna. I zawiesza. Co to oznacza w konsekwencji? No wiemy, przecież pracownicy i tak dalej. Poważny problem obciążeń podatkowych.
No rozumiem, że to niestety nie jest tylko jeden przykład.
To nie jest, ale powołuje się na te przykłady, na te konkretne przykłady spotkania.
Na te konkretne spotkania.
Służba zdrowia pojawia się bardzo często. Sprawa w ogóle dostępu, przedłużającego się dostępu do szpitali, lekarzy, specjalistów.
Lekarzy do fachowców, tak.
Dokładnie tak. I chcą mieszkańcy zmiany. Pieniądze dla samorządów z KPO. Nie ma tych pieniędzy. W dalszej części może podam praktyczne przykłady z regionu.
No właśnie już teraz tak sobie ułożyłem w głowie, żeby pana pytać o te miejsca związane z naszym terenem, tak, o konkretne.
Edukacja. Edukacja. Chroniczny brak nauczycieli. Oprócz tego młodzi ludzie. Na jednych z dożynek człowiek szkoły podstawowej, rozmawiałem z nim, bardzo ciekawa rozmowa. On mówi, że ten program, który jest, on go nie interesuje, ale ma jednego nauczyciela, który niekoniecznie musi wystawiać szóstki, piątki, ale on z przyjemnością chodzi do tej szkoły. To jest chyba sygnał tych młodych ludzi, dla których przecież my teraz pracujemy, żeby to zmienić.
Że niekoniecznie muszą być oceny. Tutaj chwilę przed wejściem tutaj na antenę rozmawialiśmy o edukacji. To jest taki trochę osobny wątek. Może kiedyś go poruszymy, że no, oceny nie muszą być wystawiane.
Tak, ja chcę dodać
Te cząstkowe oceny nie muszą być w naszej edukacji wystawiane.
i z panem się zgadzam, bo są już takie państwa, gdzie tego typu ocen nie ma, ale jest co innego, o czym warto bardzo pomyśleć, jeżeli chodzi o nasze dzieci, wnuki, zmniejszyć do minimum obciążenia zadaniami domowymi. Moim zdaniem, a też kończyłem szkołę podstawową, to by było niezwykle...
Znaczy, no wiemy, też mówiłem panu, że takie rozmowy są rodzinne, z czego rezygnować, jeżeli chodzi o zajęcia pozalekcyjne, ponieważ jest takie obciążenie szkołą, że nie ma czasu na te swoje pasje, a chyba powinno być dokładnie odwrotnie. Powinniśmy zachęcać młodych ludzi, żeby spełniali swoje, nie wiem, marzenia, pasje w kwestii, nie wiem, muzyki, kultury, sportu, czy, nie wiem, znajomości języków.
No tak, ale jak czasu brakuje, to gdzie te zajęcia, prawda?
I dajmy. No to trzeba po prostu z nich rezygnować. Ja czasami mam, już to powtarzałem wielokrotnie, czasami mam wrażenie, że do szkoły się chodzi po oceny, a nie po wiedzę.
Moim zdaniem
A ja bym chciał, żeby chodziło się jednak po wiedzę, po ciekawość świata, po poznawanie świata, a nie po to, żeby zdobyć określoną cyferkę.
od matematyki polskiego po zajęcia pozalekcyjne, do których też no, niezwykle młodzi ludzie czasami chcą, tylko gdzie ten czas? To może być sport, to może być muzyka, to kultura szeroko rozumiana.
Języki i inne pasje, tak? A czasami po prostu zwyczajnie sobie pobyć ze sobą i poczytać, nie wiem, książki, pójść z przyjaciółmi na na spacer, po prostu odświeżyć umysł.
Panie redaktorze, z tym czytaniem książek to muszę jednak panu powiedzieć, że ta młodzież czyta, ale w internecie częściej tak jak kiedyś myśmy, czy Adama Szklarskiego, fajne przygodowe książki, prawda?
O moim imienniku.
To już odeszło chyba trochę, ale ważne jest, żeby był ten styk z kulturą, ze sportem, ogólnorozwojowe, tak.
Z różnymi opiniami, tak? Różnymi opiniami, z różną wiedzą. To tak chciałem panu tylko powiedzieć, że jak wybuchła wojna, to żona mówi do mnie, żeby porozmawiać z synem, wtedy 15-letnim, no wiadomo, no, dzieci się stresują. I mówię synowi, że chciałbym o tej wojnie na Ukrainie porozmawiać, a on mówi, ale a co chcesz wiedzieć? No i no właśnie, tak samo zareagowałem jak pan, po prostu, że o co chodzi. A on mi wyciąga, uwaga, profil na TikToku i pokazuje, że nie mamy się czego obawiać, ponieważ wojska NATO są mocniejsze i silniejsze i całe takie zestawienia, jak to wygląda. Ja podaję tylko oczywiście jeden z przykładów, ale to, co pan przed chwilą powiedział, że ta wiedza, jakieś informacje, opinie po prostu biorą z YouTube'a, z Facebooka, Instagrama, TikToka i tak dalej, i tak dalej.
Z przykładu. I może dodam jeszcze jeden niezwykle ważny temat, który się pojawiał ze spotkań, bo programy w niektórych elementach różnych partii, komitetów wyborczych są zbieżne. Kwestia mechanizmów i tu się te komitety czy partie różnią. Natomiast pojawił się jeden bardzo ważny dostęp do mieszkania, żłobka dla młodych ludzi. I zacytuję panu coś, co sobie napisałem, żeby nie zmieniać treści wypowiedzi. Jedna z pań powiedziała tak: żeby córka żyła w normalnym kraju. Znamienne słowa z tych rozmów,
Znaczy, no tak naprawdę bardzo smutna ta informacja, nie? Bo znaczy ta intencja jest wspaniała, tylko czy w ogóle powinniśmy żyć w kraju, w którym takie rozmowy się odbywają?
prawda? Ale mówimy o programie, ja mówię o rzeczywistości, czym się ludzie zastanawiają, martwią, bo proszę pana, ja nie mogę się zgodzić z takimi słowami, które myślę, że państwo będą wiedzieli, kto to powiedział, że córki czy kobiety nie rodzą dzieci, bo do 25 roku dają szyję.
Bo ja nie chcę.
Jak tak można powiedzieć? Znaczy, ja sobie tego nie wyobrażam. Jestem przeciwny takiemu dzieleniu Polaków, a już odniesieniu się do kobiet, do naszych córek, żon. Już nie wspomnę o pałkach teleskopowych, które były używane.
Sióstr i tak dalej.
Nie ma mojej na tej zgody.
Ja myślę, że w ogóle państwo w tym znaczeniu przez duże P nie powinno się w ogóle wtrącać do takich rzeczy. Powinno dać możliwość, żeby te dzieci się rodziły, ale i miały właśnie żłobek, przedszkole i tak dalej.
Mieszkanie, żłobek,
Ale kwestie ideologiczne, ja zawsze uważałem, że w kwestiach ideologicznych politycy w ogóle mogą sobie między sobą rozmawiać, ale one nie powinny być elementem dyskusji politycznej. Czy ktoś chce mieć dzieci, nie chce mieć dzieci, ile chce mieć tych dzieci, w jaki sposób je chce mieć, to jest bardzo, bardzo prywatna sprawa.
osobista i rodzinna sprawa.
Ale jeżeli ktoś już chce mieć te dzieci, to państwo powinno być od tego, żeby tę możliwość właśnie tego żłobka, przedszkola czy bezpiecznego prowadzenia ciąży, no to powinno państwo...
Zapewnić rodzinom, kobietom.
Ale to jest jakby, wydaje mi się, że to jest jakby trochę ponadpolityczna dyskusja, to są takie oczywistości.
Niemniej pan redaktor zapytał mnie o tym i programie. Ja mówię, to rzeczywistość, to potencjalni wyborcy.
No tak, można rzucać górnolotne hasła, na końcu się zderzamy właśnie z takimi rozmowami, z takim cytatem, który pan przed chwilą przedstawił i no to jest właśnie Polska, tak? Te teksty, te potrzeby.
Tak, to są ci mieszkańcy. To nie jest coś wyimaginowanego, jak to kiedyś.
Ja to rozumiem. Ja też rozmawiam, nie jestem politykiem, prawdopodobnie nie będę, ale
Wszystko przed panem, panie redaktorze. Jest pan młodym człowiekiem.
to jest, oj, dziękuję, to notarialnie spiszemy, że jestem młodym człowiekiem z tą dzisiejszą datą, okej? To musimy, do notariusza idziemy za chwilę.
Jak taka jest konieczność.
Młody człowiek, ale dziękuję, ta siwa broda to taki przypadek oczywiście. Przypomnę, że Stanisław Jurcewicz, siódemka na liście numer 2 Trzeciej Drogi jest moim państwa gościem. Za chwilę porozmawiamy o tych konkretach związanych z Dolnym Śląskiem, z naszym okręgiem wyborczym, żebyśmy już nie rzucali tylko ogólnikami, tylko skoncentrowali się na określonych sprawach. To już za moment.
Słuchacie Radia Doba.
Stanisław Jurcewicz nadal w studiu. Na pana koszulce, którą pan dzisiaj się ubrał, jest napisane szczęśliwego Dolnego Śląska już czas, ale żeby on był szczęśliwy, potrzebne są konkretne rozwiązania dla konkretnych miast, konkretnych powiatów. Często słyszę to hasło i nie tylko w kontekście wyborów, tylko w ogóle problemów w tym kraju. Wykluczenie komunikacyjne. To tak brzmi, no hasło, tak? Wykluczenie komunikacyjne. Ja bym chciał, żeby pan w ogóle powiedział, czym jest to wykluczenie komunikacyjne i co może powodować i czy to jest w ogóle jakiś problem w okręgu numer 2. Znaczy ja znam odpowiedź na to kolejne pytanie, ale chciałbym, żeby pan szerzej na ten temat powiedział.
Panie redaktorze, to jest rzeczywistość. To jest brak komunikacji na przykład autobusowej. Zacytuję tu też, myślę, pewną liczbę, która daje pogląd na to, jaka jest sytuacja. Znaczy brak komunikacji takiej, że tak powiem, na co dzień między gminami, między powiatami od 2016 roku, kiedy władzę przejęła Zjednoczona Prawica, ilość w tysiącach, setkach tysięcy została zmniejszona właśnie komunikacji, nazwijmy to kiedyś, jak był PKS, o 230 tysięcy przejechanych kilometrów.
No każdy zna to hasło.
Ale co to oznacza w praktyce? To jest problem z dojazdem do szkoły średniej, bo jeżeli mówimy o międzygminnej czy międzypowiatowej, do ośrodka zdrowia. No nie każdy w wieku senioralnym na przykład ma samochód, czy też bliskich, bo teraz jest taka
Czy ma na tyle zdrowia, żeby tym samochodem jeździć, bo czasami chodzi o to, że ktoś ma prawo jazdy i ma samochód, tylko już nie może się nim poruszać, oczywiście.
też, prawda? Dojazd do ośrodka zdrowia, dojazd do szkoły, do apteki.
Do apteki. Ja już pomijam Myślę, że warto o tym wspomnieć, do miejsc kultury, tak? Do teatru, do kina, to ktoś powie, to nie jest takie ważne. No jest ważne. Dla kogoś, kto ten dostęp ma nieograniczony, no to nie jest problem, ale jak ktoś ma dojechać z jakiejś wioski koło Międzylesia symbolicznego do kina, no to już jest normalnie jak wyprawa na jakieś wakacje.
Dodam, ale wykluczenie rozwojowe. Przecież w niektórych ośrodkach, żeby dojechać, nie wiem, do klubu sportowego, o którym pan mówi, do ośrodka kultury na zajęcia pozalekcyjne, na te dodatkowe.
Do szkoły językowej, tak, do szkoły muzycznej i tak dalej, i tak dalej.
I z tym jest poważny problem. Niedawno odbył się tak happening, czy też konferencja prasowa w Złotym Stoku, gdzie pani burmistrz podjęła te tematy. Mówiłem o tym na sejmiku, że zarząd województwa, samorząd województwa, który moim zdaniem niestety dalej rządzi PiS z bezpartyjnymi, tak zwanymi, niektórzy mówią, cytuję, przystawką PiSu, więc tu jest jakieś trudniejsze czasami dla niektórych, cytuję, rozróżnienie i trzeba to przemyśleć, analizować na Dolnym Śląsku i w naszym okręgu. To jest...
Ale ja te rozmowy, powiem panu teraz, jak pan zaczął o tym mówić, przypomniałem sobie rozmowę z panią, nie wiem, z Srebrnej Góry, która powiedziała, że do swoich córek, że słuchajcie, no nie wiem, jak my to mamy zrobić, ale ja nie widzę możliwości, żebyście dojeżdżały na zajęcia pozalekcyjne. O ile ta możliwość do tego, żeby do Ząbkowic dojechać do szkoły i ze szkoły, to ja już nie widzę możliwości, żeby na jakieś zajęcia sportowe, czy właśnie rozwój kulturalny, czy do jakiejś szkoły muzycznej dojechać, no bo nie wiem, nie mam prawa jazdy, nie mam samochodu i ja wam po prostu w tym nie pomogę. Nie ma możliwości.
Ale jaki skutek jeszcze jest, panie redaktorze, taki, czy też jaki jest tego skutek? Otóż nasze południowe powiaty, między innymi te pięć, Dzierżoniowski, Ząbkowicki, Kłodzki, Świdnicki, Wałbrzyski, ogólnie rzecz biorąc, jest depopulacja. Młodzi ludzie wyjeżdżają do dużych ośrodków właśnie, bo nie mają jak się skomunikować nawet na co dzień do pracy. Mamy bardzo zdolnych ludzi w tych powiatach, tylko że problem komunikacyjny nie zawsze na początku swojego życia stać na samochód.
No ale to nie musimy, rozmawiamy tutaj w studiu w Dzierżoniowie. Niedawno pisaliśmy w portalu doba.pl, że po 22 ze strefy ekonomicznej w Dzierżoniowie nie można dojechać do Niemczy.
Prawda?
I spotykam panią, która mówi, że idzie 6 kilometrów z Przeżyczyna Zdroju do domu.
A dalej jaki jest tego skutek?
Po 22.
No jeżeli nasi mieszkańcy, dzieci, wnuki wyjadą do dużych miast, to ten region jest osłabiany nie tylko wpływem podatków z ich pracy, gdyby tu byli, ale intelektualnie. Przecież to przyszłość trzeba zatrzymać.
No nie, to jest oczywiste, to odnoszę wrażenie, że znów temat samego wykluczenia komunikacyjnego to jest osobny wątek do rozmowy. Wspomniał pan o służbie zdrowia w kontekście nawet tego wykluczenia komunikacyjnego, ale też w kontekście zadłużenia naszych szpitali. Mówiąc naszych, mam na myśli te, z powiatów, o których pan przed chwilą wspomniał.
Tak, w każdym powiecie jest szpital. Proszę Państwa, no już sytuacja jest taka, że z racji też drożyzny, inflacji, koszty funkcjonowania są ogromne. Ale co to znaczy? To znaczy, że obsługa, nazwijmy, czy dotarcie z czasem do zadłużonego szpitala będzie problemem. W tym sensie, że no skąd szpital ma wziąć pieniądze na jego funkcjonowanie, na tych pacjentów, którzy trafiają. To musi ulec zmianie, bo tu chodzi o życie, o bezpieczeństwo zdrowotne i na to muszą się znaleźć pieniądze. To jest ten też temat ogólny, którym poruszałem przed chwilą, ale który pojawia się wśród mieszkańców naszych miejscowości.
No tak, zwłaszcza wśród tych, którzy mają problemy ze zdrowiem, a my wszyscy będziemy raczej starsi i mniej sprawni i mniej zdrowi, więc tutaj to jest istotny element naszego życia.
Poruszył pan niezwykle ważny temat dotarcia i opłaty za fizjoterapię. Kolejki są już po kilka miesięcy, bo nie ma środków z publicznej służby zdrowia.
No ale to nie wiem, czy był pan kiedyś, czy może w dzieciństwie u stomatologa na tak zwany NFZ, bo ja nie przypominam sobie takiej sytuacji od wielu lat. Ale to mówię, znów porusza pan wątki, które już łapie oddech i myślę, żeby zadawać kolejne pytania, my mamy poruszyć przedwyborczo jakby najważniejsze kwestie. Wspomniał pan też o pieniądzach z Unii, oczywiście na inwestycje, na rozwój. Te pieniądze są nam po prostu bardzo, bardzo potrzebne na każdym poziomie i edukacyjnym, i inwestycyjnym, i infrastrukturalnym, rozwojowym firm i tak dalej, i tak dalej. Właściwie no w pełnym zakresie, no bo czego nie wymieniłem. A ja bym chciał, żeby pan przedstawił jakieś konkrety, no bo to i znów były ogólniki, a ja bym chciał jakieś konkrety związane właśnie z naszymi powiatami. Gdzie te pieniądze według pana powinny trafić, jakie są najważniejsze elementy?
Panie redaktorze, szanowni państwo, gminy nasze i powiaty, te, o których mówimy, czyli Dzierżoniowski, Kłodzki, Świdnicki, Wałbrzyski, Ząbkowicki, mają przygotowane dokumenty na te środki. I podam rzeczywiste przykłady, bo ja w miarę możliwości szefów gmin, ale także często rozmawiam i z szefami gmin, szefami powiatów, z radnymi i tą wiedzę mam na bieżąco i dam po jednym przykładzie, aczkolwiek w pełnym zakresie wykorzystania środków, to te akcenty w różnych gminach i powiatach są różne. Na przykład rzeczywistość taka, jaka tu by chciał burmistrz Dzierżoniowa widzieć, to basen kryty. To jest rzeczywiste pieniądze, które by poszły. Ja złożyłem, prawda?
No od lat się o tym rozmawia.
Czyli ta rzeczywistość.
Mieszkam blisko basenu, więc ta sprawa mi jest w ogóle bliska. Więc.
Ale chcę też Państwa poinformować, że to nie jest tak, że ja nagle sobie przypomniałem o wyborach. Jestem radnym Sejmiku Województwa.
Budują się w Dzierżoniowie kolejne odcinki, aczkolwiek uważam to zbyt duże opóźnienie, ale buduje się obwodnica. Złożyłem też na ten rok 2024 szereg wniosków, widział pan redaktor, między innymi też drogę do Pieszyc. Tą drogę trzeba już, bo ten <clears throat> przebudować Kilińskiego od ronda do Pieszyc, tak?
Znaczy i Kilińskiego w Dzierżoniowie i potem cały ciąg do... Tak.
Szczególnie od ronda do Pieszyc, bo tutaj ten wcześniejszy odcinek jest porozumienie między miastem. Ale idąc do kolejnego miasta, które potrzebuje takiej pomocy związanej z funduszami unijnymi, to jest Kłodzko. Proszę Państwa, Kłodzko jest największym powiatem. Tamta komunikacja, to wykluczenie, przebudowa dróg wojewódzkich tam musi nastąpić i to jak najszybciej. I ta część wniosków, które tutaj przedstawimy, złożyliśmy z radnym Szczygłem, żeby wyremontować, bo to przecież jest region uzdrowiskowy.
No turystyczny, ale mieszkają tam też ludzie, którzy po prostu znów, tak jak mówiliśmy, że dojeżdżają do szkół, przedszkoli.
Do strefy ekonomicznej w Nowej Rudzie, w Kłodzku i tak dalej.
Absolutnie.
Mało, jeżeli chodzi też o to już z poziomu Sejmiku Województwa, linia kolejowa. Złożyłem wniosek na 10 milionów, żeby przewrócić połączenie Kłodzko-Lądek-Stronie. Wiadomo, Czarna Góra, Lądek Uzdrowisko. Czyli tu znowu zlikwidować wykluczenie komunikacyjne, ale także to ma walor ekologiczny niezwykle ważny. I
Ekologiczny, ekonomiczny, możliwość rozwoju turystyki i tak dalej, i tak dalej. No to i znów boję się zadawać kolejne pytania, bo to kolejny wątek, tak.
Ząbkowice. Moglibyśmy porozmawiać tak, ale Ząbkowice, konkretna sprawa, także złożyłem wniosek. Strefa ekonomiczna, ogólnie nazwę, strefa gospodarcza zaczyna się rozwijać. Tam jest niezbędna przebudowa drogi wojewódzkiej, bo znowu komunikacja to jest dostęp, to jest gospodarka, to jest szkoła i taki wniosek. Teraz, jeżeli chodzi o Świdnicę, jednym z radnych rozmawiałem, pieniądze na rewitalizację i wiele innych projektów. Jeżeli chodzi o Wałbrzych, to z informacji, którą mam, chodzi o mieszkania komunalne. Szczególnie dotyczy to jednej z dzielnic i mówię to jakby pozytywnie, że są potrzebne pieniądze, jeżeli chodzi o Sobięcin. Tam jest do, przepraszam, ale no, do zamknięcia są, tak to zrozumiałem z rozmowy z przedstawicielem, te budynki, wręcz do likwidacji, wybudowanie nowych mieszkań komunalnych, żeby była możliwość dla tych ludzi.
Lub wyremontowania tych, które jeszcze na ten remont nadają, tak.
Na ten się nadają, tak? Więc to jest bardzo ważne. No i taki temat też jeszcze związany z Wałbrzychem, gdzie Sportowo miały być pieniądze, niestety ich nie ma i my jako opozycja daliśmy też twardy warunek na Sejmuje Województwa Dolnośląskiego na budowę stadionu dla Górnika, bo rządzący chcieli ostatnio na sesji wybudować stadion, dofinansować z samorządu województwa.
Jako opozycja w Sejmiku Województwa, tak.
Jak pan myśli, gdzie?
To nie wiem.
W Lubinie.
Chciałem to powiedzieć, ale mówię chyba nie.
Tak. Natomiast nie zgodziliśmy się na to jako opozycja w sejmiku.
Tam jest całkiem niezły stadion. Ale co, za mały?
Panie redaktorze, nie znam tych takich bardzo szczegółowych motywacji. Nie odpowiem, nie chciałbym popełnić jakiegoś nieprecyzyjności, więc na to nie opowiem. My wiemy, co my chcemy. Dlaczego? W jednym z raportów informacji o stanie mienia, proszę sobie wyobrazić, że te powiaty nasze i część jeleniogórskich, średnia PKB była o 25% mniejsza na mieszkańca jak w tych powiatach północ, Wrocław, Lubin.
Północnych powiedzmy, tak, jasne.
I my twardo stajemy na stanowisku, żeby w miarę możliwości właśnie pieniędzy unijnych o taki procent, żeby było więcej na te nasze subregiony, bo inaczej.
Które są po prostu no, biedniejsze.
Powiem w ten sposób. Praca samorządów, firm, to należy podkreślić, jest ogromnie wykonana przez wiele lat, ale jednak ta różnica w tych zmianach społeczno-gospodarczych, które miały miejsce w latach 90., które ja też przeżywałem w własnej gminie Dzierżoniów i na nasze...
No nie musimy sobie tego tłumaczyć.
I to musimy nadgonić, użyję takiego słowa. Ale kiedy to zrobimy? Jak będzie nie tylko tyle średnio, ile na mieszkańca załóżmy z funduszy unijnych, ale po prostu to musi być więcej.
Tylko ile na mieszkańca brakuje w tym rejonie południowym Dolnego Śląska, tak.
Żeby zrównoważyć ten rozwój w charakterze gospodarczym, kulturalnym, rozwoju komunikacji i tak dalej, infrastruktury
Infrastruktury i walki z wykluczeniem komunikacyjnym. To chyba dzisiaj najczęściej powtarzany wątek podczas dzisiejszej rozmowy.
i walki z wykluczeniem komunikacyjnym. I to są te...
Dużo, dużo tematów. Ja myślę, że też jako radny województwa dolnośląskiego, Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, żeby nie było wątpliwości, czy też przyszły parlamentarzysta, tutaj jest dużo do omawiania. Niezależnie od tego, w której konfiguracji pan będzie funkcjonował, tematów jest bardzo dużo i trzeba o nich rozmawiać, trzeba na nich się koncentrować, bo wybory wyborami, to jest oczywiste, ale 15 października te problemy się nie skończą. Raczej trzeba będzie je po prostu dalej załatwiać i nad nimi się pochylać. Ja myślę, że kolejne spotkanie już po 15 października, chyba że coś w ciągu tych ostatnich dni się zdarzy, to oczywiście tutaj zapraszam do studia, a jeżeli się nie zdarzy, no to ja już teraz niezależnie od wyniku zapraszam pana na spotkanie po 15 października.
Panie redaktorze, jeszcze jeśli pan pozwoli na zakończenie, nie wiem, czy przypomina sobie pan rozmowę przed kilku miesięcy przed wyborami.
Gdzie moim zdaniem, które jest, cieszę się, że w tej chwili też takie samo funkcjonuje w przestrzeni publicznej. Wybory wygrają kobiety. Nie wiem, czy pan sobie przypomina, rozmawialiśmy i żebyśmy wszyscy poszli na głosowanie.
Oczywiście, tak, rozmawialiśmy o tym.
Żebyśmy brali udział w tym głosowaniu, bo to jest jedyny moment, gdzie mamy niezwykle ważną możliwość zmiany. Zmiany na lepsze moim zdaniem i obyśmy się obudzili 15 z wynikami, które będą mówiły, ta Polska może być lepsza, ta Polska będzie lepsza, to będzie Polska niedzielenia Polaków, to będzie Polska rozwoju.
Dowiemy się 16 października rano, albo kiedy będą te oficjalne wyniki. To ja dziękuję. Stanisław Jurcewicz, siódemka na liście numer 2 Trzeciej Drogi był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że kolejne spotkanie, tak jak już powiedziałem, zaproszę Pana po wyborach do komentarzy powyborczych. Będzie mi miło Pana gościć. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do zobaczenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest głupi, Studia Status i portal doba.pl.